Początek, nie?
Kurde, nie chcę się ustawić. Jebane gówno. Zajebiste, no. Patrz.
Fajne, nie?
No, no, no.
Ej.
Tak, dobre, dobre, w chuj. A teraz ja ci zaraz coś fajnego wyślę.
Ale dobre, bo dobre, czy dobre, bo chujowe?
Nie, dobre, bo dobre.
Ale nie, a słuchaj teraz, co to będzie. To jest to samo.
To znam skądś.
Co?